Dzień dobry, witamy we wtorek.
Ej.
Szaro, buro i ponuro. Takie mamy chmury. Godzina,
Ale i tak się cieszymy, że nie pada tak mocno.
no, godzina dziesiąta dwadzieścia, robimy śniadanie.
Tak, bruschetta się robi na grillu. Ja tutaj będę pomidorki tylko kroić.
O, zobaczcie, musimy chyba częściej kamerę odpalać. Tylko włączyliśmy kamerę, słońce wyszło. No widzowie, macie super moc. Tak ogólnie, no to dzisiaj ma troszeczkę popadać, ale to jest niedużo, bo jakieś cztery pięć milimetrów przez cały dzień deszczu. Także to jest do przeżycia. Daj, martwimy się, co będzie jutro. Pokazuje na mapach pogodowych czterdzieści milimetrów deszczu, więc to jest już taka całkiem spora ulewa. Także jutro prawdopodobnie dzień pracy sobie zrobimy w kamperze. No a dzisiaj temperaturowo na plaży to jest chłodno, bo mamy tylko dwadzieścia dwa trzy stopnie. No to po prostu pojedziemy chyba na wycieczkę rowerową. Powiem wam, że lodówka EcoFlowa daje, daje radę, bo tak wygląda Aperol po wyjęciu z zamrażalki. Także jakbyście się zastanawiali, czy faktycznie ta temperatura jest prawdziwa, no to widzicie. A tu jest niby siedem procent alkoholu, nie?
Będę miała slushy.
Slushy o smaku Aperola. Jak tam proces gotowania?
Pomidorki są z czosnkiem i oliwą. Yy, pokroję jeszcze co? Mozzarella.
No.
A pomysł jest taki na to śniadanie, że na bruschettę, bruschettę posmarujemy serkiem Philadelphia. Na to chyba ser mozzarella, później ta szyneczka właśnie, taka ugrillowana. I później pomidorki. A, i bazylię jeszcze wyciągnę. Nie?
Mhm. Jak...
Jeszcze nam miodu brakuje, co?
No, przydałoby się. Pasowałoby. Mieliśmy zabrać, ale zapomnieliśmy.
A wczoraj widziałam syrop klonowy, też by był w sklepie. Kurde, brak mi składników na moją. Tylko, o, mucha.
Właśnie mamy plagę much, plagę komarów, pla-, plagę i ptaków, które robią co robią.
I ptaków. Ale ładnie wygląda.
Kurde, gryzą te muchy.
Patrz.
No patrzę i nie dowierzam. Takie na śniadanie mamy?
O,
Nieźle.
ale masz bułę. Ej, wiesz co mogliśmy zrobić? Ym, ułożyć tak. Ja pierniczę. Nie, chyba sobie zrobię tak u siebie. Na pewno sobie zrobię tak u siebie. Se, y, ułożyć składniki w kształcie flagi włoskiej.
Mm.
Ja to zrobię, ja to zrobię.
Zobaczcie, co stworzyłam na kanapce, na tej bruschetcie. Nie muszę nic mówić, bo wiecie, o co chodzi.
Wszystko wiadomo.
Ale przed jedzeniem sobie odejmę trochę bazylii i jednak to sobie wymieszam. <laughs> Nie zjem tej bazylii tak. Kurde, ten szalony pobiegł do sklepu kupić jeszcze miód. I co masz?
Mam. Ale wiesz co jeszcze widziałem w sklepie?
No.
To mają tyle sosów.
O nie. <laughs> Przyjechaliśmy z ketchupem, a wyjedziemy z pięcioma sosami różnymi.
Mają amerykański ranch na przykład, czaisz? Ej, ugryzłaś mi kanapkę.
Nie, przysięgam.
No widzę przecież.
A to taki chyba syrop klonowy, czy po prostu miód taki?
Nie, taki miód, ale...
Ale też powiem ci, poczekałam yy, na ciebie.
To pewnie miodopodobne, nie?
<laughs>
No miód jak miód. Dziesiąta, jedenasta.
Jedenasta.
Ludziska, o jedenastej się trzeba sikać normalnie yy, mugą, bo tak gryzą, że się przecież nie da siedzieć. Ja mam całe nogi zbąblone. Patrz, pokaż tu. Takie normalnie się wielkie bąble robią.
No faktycznie, taki podwójny nawet.
I tak samo na tej nodze, w tym samym miejscu. Jakaś normalnie, nie masakra, swędzi jak nie wiem.
Sobie może załóż skarpetki takie pod kolana, żebyś miał.
Nie, teraz jest muga, to już <laughs> powinno być spoko. Mam wrażenie, że wszystkie jakieś takie gryzące muszki albo komary przyleciały do Włoch. Bo w Polsce nie ma, u nas od dwóch lat jest spokój, naprawdę, nie było żadnej.
Po pysznym śniadanku czas na ogarnięcie i posprzątanie kampera w środku, zanim wyruszymy na spacer.
Stwierdziliśmy, że nie będziemy się przejmować pogodą. Wychodzimy po prostu, pomimo tego, że zaczyna lekko kropić. Mamy ciekawą lokalizację, gdzie pojechać, żeby tutaj coś fajnego zobaczyć. Więc odpalamy rowery i mamy pół godziny w jedną stronę. Mam tylko nadzieję, że dojedziemy w miarę susi, bo zaczyna tu kropić coraz bardziej intensywnie. Ale ma padać niby tylko dziewięć milimetrów, więc jolo.
Ale wiesz co? Ja tam w sklepie widziałam pelerynę. W razie czego ubrałem pelerynę i jedziemy dalej. A co?
Tak, na bank. Jak mówiłem, że tu są piękne ścieżki rowerowe w okolicy, to właśnie jedziemy jedną z nich. Także możecie zobaczyć, jak to wygląda. Zarąbiście, z prawej strony mamy wodę, z lewej strony yy, droga oddzielona od nas. My sobie jedziemy po takim drewnianym deptaku. Znaczy nie deptaku może, no po ścieżce rowerowej, nie? Madzia, jak ci się podoba?
Fajnie, ale boję się, że któraś deska po prostu będzie złamana i moje koło tam wpadnie, ale...
Na razie wszystkie są niezłamane, także jest okej.
Jedziemy dalej, cały czas kropi. Yy, no ale cóż, dwadzieścia pięć minut przed nami. Jak to wszystko pięknie wygląda. Yy, nawet biorąc pod uwagę to, że mamy paskudną pogodę dzisiaj, yy, no to robi to wrażenie i to nie małe. Pięknie to wygląda. Fajnie by to było mieć łódkę wrzuconą.
E, nie, tutaj nie da rady łódki mieć wrzuconej, bo to są takie stawy typowo e, rybackie, hodowlane.
Co ty gadasz, jak normalnie stąd można wpłynąć do morza?
A w sumie tam jakieś stoją.
Stoją oczywiście, że stoją łódki.
Ale no tutaj nie, może tam dalej tak.
Zaczyna padać większymi kroplami.
Ale słuchajcie, tam w sklepiku nie widziałam może peleryny, ale my jesteśmy całkiem przygotowani. Kroksy mamy założone, ja mam bez skarpetki, więc jakby kalosze. E, Hubert ma skarpetką, też nie problem, żeby zdjąć. Tylko nie mam jakiegoś nakrycia na głowę, ale siatka z tyłu jest.
Oj, kurde belek. Dobra, lecimy.
No, chyba wjeżdżamy w ten obszar taki e, Lio Piccolo, tak?
Lio Piccolo.
Skręcamy właśnie w taki malowniczy teren, gdzie po prawej i po lewej stronie mamy wodę.
Ale śmierdzi.
Śmierdzi, no.
Chyba woda tu jest zastana po prostu. Yy, nie przemieszcza się, nie miesza tu.
Ale to może być deszczówka.
I śmierdzi fest. Takimi właśnie ściekami. U, nieprzyjemnie.
Ale wiecie co? Między innymi e, wybraliśmy tą ścieżkę rowerową tutaj na Via Piccolo, żeby zobaczyć flamingi. Podobno są tutaj, najczęściej spotyka się je rano i po południu takim wieczorkiem. Może będziemy tymi szczęśliwcami, co je zobaczymy. Chciałabym zobaczyć tak na żywo w ich naturalnym środowisku.
Stoimy właśnie w Lagunie Weneckiej, w rejonie Cavallino-Treporti. Ten teren tutaj ogólnie cały to jest część systemu Natura dwa tysiące. Spójrzcie tam, w tle widać sylwetki wysp Burano i Torcello. Te kanały, które wyglądają jak rowy z wodą, no nie wyglądają jakoś aktualnie urokliwie, ale to wydaje mi się, że po prostu przez brak słońca. No to to są w rzeczywistości tysiącletnie systemy stworzone przez ludzi i od wieków mieszkańcy uczyli się żyć z przepływami i odpływami. Podnosili ziemię tylko o kilka centymetrów, żeby dało się tutaj uprawiać sady i hodować ryby. I kiedyś w tych wodach rosły dorady, węgorze i leszcze, wszystko dzięki sprytnie przeprowadzonym kanałom.
Dotarliśmy do celu naszej podróży, czyli Lio Piccolo. I możecie się zastanawiać, po co tu w ogóle przyjeżdżać, skoro nic tutaj takiego ciekawego nie ma. No to jest to opuszczona tak naprawdę wioska wenecka. Czyli mamy tutaj starą osadę wenecką, kilka budynków stojących na grobli w samym środku laguny, która otacza z jednej i z drugiej strony tą wioskę. Znaczenie historyczne ma takie, że była to kiedyś miejscowość rybaków i rolników. Uprawiano tutaj warzywa, winorośle, hodowano ryby. Teraz to jest już wioska opuszczona. Żyje tutaj kilkadziesiąt ludzi. No i żyją sobie oni po prostu takim swoim codziennym, wolnym życiem.
A jeszcze jak jechałam rowerem, to zobaczyłam po drodze ptaka. Zastanawiałam się właśnie, co to za gatunek. Okazało się po sprawdzeniu w czacie G P T, że to jest czapla biała. Także z tego, co mi się tam wydaje, że w Polsce jest to taki rzadki gatunek czapli białej, a tutaj jest bardzo dużo.
Tutaj wchodzi sobie kolejna w tym miejscu, gdzie jest takie białe, to jest też czapla. I tak sobie chodzi po tej płyciźnie i szuka rybek.
Spędza czas.
Zobaczyliśmy, co mieliśmy zobaczyć yy, i ruszamy dalej w stronę kempingu. Przynajmniej przestało padać.
Czas się zatrzymał. To jest jedna z wiosek tutaj, na tym terenie.
A wiesz, co się jeszcze zatrzymało?
Co?
Ty.
A czemu?
<laughs> Bo stoisz, a nie jedziesz.
<laughs> Dogonię cię! Tutaj takie przejście, a to chyba taki plac. Tutaj są takie, były kiedyś yy, budynki mieszkalne. Teraz chyba na sprzedaż są, bo takie widzę tabliczki wystawione z napisami i z numerem telefonu. Wow, także tak to wygląda. A po wycieczce rowerowej e, czas na jakiś obiad. Właśnie przygotowałam sobie składniki wszystkie, które będą nam potrzebne do przygotowania gnocchi z kurczakiem i z warzywami. E, będę gotować w Thermomixie. Robert mi pomoże i pokroi fileta. Zobaczcie! Zobaczcie, jak to wygląda przed ugotowaniem. Taki miszmasz.
Mało apetycznie, tak szczerze.
Mało apetycznie. O, właśnie to.
Kupiłem Madzi kawkę. Ciekawe, czy będzie zadowolona, czy powie: taka, mogę się kawiarnię kupić, nie było Starbucksa.
Ej, przepraszam bardzo, od kiedy ja narzekam na coś?
Dziękuję.
<laughs> To teraz pod kam- wszystko pod kamerę.
Albo otwórz. Wieczko jak od jogurtu.
A w Starbucksowej jak masz? Tak samo.
Test. Na temat macchiato.
Austriackie ci kupiłem.
Dobra, bardzo dobra.
No i elegancko.
A zobaczcie, tutaj na tym kempingu, na tej parceli, każdy w swoim żywiole. Hubert dokręca krzesło. Czemu dokrę- dokręcasz krzesło?
Żeby się nie rozpadły.
A co, siedząc poczułeś, że...
No nie no, trzeba co jakiś czas dokręcić.
A. Aktualizacja naszego binga. Tak wygląda. Właśnie te kamperowe porządki trzeba zaznaczyć, bo były, widzieliście. Widzieliście i to nie raz.
Pizzy my nie jedli, piknik nad morzem był wczoraj.
Ale idziemy jeszcze dzisiaj.
Trening na włoskim wybrzeżu nie było.
Poranny trening.
Zdjęcie w miejscu, które krzyczy Włochy, to mamy z Wenecji.
No z Wenecji. Czemu nie?
Najgorzej będzie z minimum trzy gałki gelato. Bo nie chce mi się jeść lodów. <laughs>
<laughs> Ja wczoraj miałam dwie.
Ale dwie. A tu jest minimum trzy.
Ale nie muszą być na jednym lodzie. Muszę za cały wyjazd trzy.
No to to już jest oszustwo. Moim zdaniem.
Ale zjesz jak będą bardzo dobre, no nie? Lody. W sensie takim, że znajdziemy sobie mega zajebiste lody.
Jakie?
Zajebiste.
Słońce wyszło. Troszeczkę się ten yy, końcówka dnia, bo mamy godzinę osiemnastą za piętnaście, troszeczkę się rozpogodziło, bo przez cały dzień mieliśmy...
O. Tak, ale ja mam wrażenie, że słońce jest na plaży, a nie jest na parcelach. Zaraz pójdziemy na plażę i wam pokażemy.
No bo tu mamy dużo drzew.
Hmm?
Dzisiaj premiera nowego iPhone'a, widzowie.
Kto się ustawia w kolejce?
Już nie mogę się doczekać.
Miski mówią same za siebie. Ale to był dobry obiad, także polecajka. Gnocchi z kurczakiem i warzywami.
Jesteśmy we Włoszech. Sobota, niedziela, poniedziałek.
Wtorek.
Dzisiaj jest wtorek.
Mhm.
Cztery dni. Jeszcze nie zjedliśmy ani jednej pizzy. Chory.
Gdzie tam jeszcze do końca?
No i już środa, czwartek, piątek. Trzeba się pakować sobotę rano do domu.
<laughs> A i dziewczyny, dajcie znać, czy to nie jest tak, że facet powinien wybierać sobie duże torebki do noszenia, do noszenia, żeby miały wygodny uchwyt, żeby były pojemne, żeby mu się dobrze tam ją trzymało. My możemy sobie tam wybierać małe torebki, bo my sobie tam małe weźmiemy, no nie? Ale te większe dajmy facetom do wyboru, dobra?
Uważam, że miejsca nikomu nie zabraknie.
Na co?
Na leżak.
No. Ej, ale jest oto odpływ chyba, nie? Zobacz.
No.
Jakie są, kurde, w połowie tego całego pomostu tutaj dopiero jest...
No ale patrz, woda była dotąd chyba, bo jest mokro.
Tak! A tam po prostu na środku e, dzieci budują jakiś zamek i usypały taką wielką górę piachu.
No. Zabrało, kurde, ze czterdzieści metrów.
Jest odpływ. Tak.
My się tutaj cieszymy z tego słoneczka, które w końcu wyszło po całym dniu. Ale z drugiej strony obracam się, patrzę jakieś chmury. Mam nadzieję, że nie deszczowe.
czterdzieści milimetrów deszczu w przeciągu następnych dwudziestu czterech godzin. Brzmi jak deszczowy.
Ale grunt to nastawienie. Pokaż.
Że jak za godzinę zacznie padać, to, to, to nie kończy do końca środy.
Serio? I co robimy? W takim razie?
Nie wiem. Na początku było sześćdziesiąt osiem, a już jest tylko dwadzieścia dwa, suma opadów jutrzejszą.
No.
Także to...
Może się to przeniesie.
No. Albo w ogóle nie nastąpi, tak by było najlepiej dla nas. Bo przyjechaliśmy tu i <laughs> zaczęło padać. Wy się ze mnie będziecie śmiali, że gdzie, ja gdzie nie pojadę nawet do Włoch, to zaczyna od razu padać. Ale żeby obalić waszą teorię, to od razu powiem, że jak poleciałem do Turcji, to wcale nie padało. <laughs> To coś z tymi miejscami jest nie tak. Moja narzeczona teraz y, prezentuje, jak się uśmiechnęła, jak powiedziałem narzeczona.
No, to jest takie miłe.
<laughs> y, prezentuje, co tutaj zrobiła za deser.
Tadam!
Widzicie, to jest wifey materiał.
Kokosowy pudding chia z sezonowymi owocami. Dzień dobry, witajmy w kolejnym dniu. W dniu, po którym wczoraj w nocy była zła ulewa. Wygląda nasza podłoga. Ale widzę, że na kempingu mocne sprzątanie trwa. E, właśnie na chodniku panowie e, zgrabują ten piasek, który jest tutaj naniesiony. E, żeby było czyściutko i oczywiście wszystkie inne sprzęty, typu jakieś tam zamiatarki takie ogromne, e, już działają i pracują tak, żeby było czyściutko. A ja dzisiaj wstałam wcześniej od Huberta, także pójdę zaraz po bułki do sklepu. E, dzisiaj w planach na śniadanie jest jajecznica, a jajecznica będzie z pieczarkami i cebulą. Przy-, mam przygotowane już składniki. Jakie masz spostrzeżenia z dzisiejszego poranka?
Już w nocy, jak poszedłem odpiąć przedłużacz, bo tu taki przedłużacz leżał, gdzieś go przyniosłem stamtąd, to lało tak już, że się spać później nie dało.
Um, Hubert tutaj ma dodatkowy składnik ketchup. Po śniadaniu chwilę zasiedliśmy do montażu filmu kolejnego. To w sumie Hubert e, działa przy tym.
Nawet nie chwilę, bo już zaszło cztery godziny.
No.
Ale i tak pogoda taka.
Kamperowa, że tak powiem.
Zaraz wam pokażę jaka. Ja po prostu jestem smutna.
Znaczy słyszycie na pewno, bo mikrofon zbiera, jak się deszcz odbija na pewno od kampera.
No.
Także tak było całą noc. Yy, mamy godzinę czternastą, dzisiaj w środę.
Nie po to przyjechałam do Włoch, żeby siedzieć w kamperze. Miałam korzystać z, mieliśmy korzystać z basenów, z plaży, z rowerów. Teraz się nie da z niczego. Zostało nam tylko siedzenie w kamperze i czekanie na dobrą pogodę chyba. E, a właśnie tutaj montujemy ten vlog z Wenecji. I chyba to był ostatni dzień, gdzie była taka mega fajna pogoda, nie?
Był taki faktycznie upał.
Tak.
No ale to co zrobimy? No nie obrazimy się na świat. Yy, trzeba przeczekać i fajnie może na wieczór wyjdzie słońce i sobie pójdziemy gdzieś na plażę na przykład posiedzieć albo coś. No zobaczymy, no na razie trzeba przeczekać. Yy, musieliśmy okna pozamykać, bo aż kapało do środka. Taka jest całkiem intensywna po prostu ulewa. No i
Hmm. To nie pada, to po prostu jest ulewa. Co to ma być? Gdzie to słońce?
Włochy. <laughs> Na zewnątrz godzina piętnasta, stopni Celsjusza dwadzieścia. Ale przynajmniej Madzia kończy tu już robić obiad. Sałatka meksykańska się robi. Na zewnątrz, jak się spojrzycie, yy, wszystko spustoszałe. Restauracja pusta, cały czas po prostu pada. Ludzie się pochowali w kamperach, przyczepach. Teraz byłem yy, na zewnątrz zrobić serwis toalety. Yy, no i nie ma po prostu nikogo na kempingu, no ale co się dziwić, skoro jest ulewa.
Zrobiłam sałatkę meksykańską, albo w stylu meksykańskim. Yy, od spodu może wam powiem. Yy, sałata lodowa, yy, pomidorki koktajlowe, yy, fasolka czerwona, <laughs> kukurydza, mięso przyprawione tak w stylu meksykańskim. To jest wieprzowina?
Wołowina.
Wołowina? <laughs> Zawsze mi się to... <laughs> Zawsze mi się to myli. Kolejna warstwa po mięsie to sos, taki mm, jogurt z, z taką salsą chili, słodko-kwaśną. I później ser i nachos rozdrobnione, no i wokół to już widzicie.
Wygląda mega, no nie widzowie? Dajcie Madzi znać, czy byście zjedli taką sałatkę.
Sama, samej mi się to podoba. Aktualizacja na godzinę siedemnastą dwadzieścia dzisiejszego dnia. Ym, troszeczkę mniej leje, a nic poza tym się nie zmieniło. Yy, w przerwie od tego deszczu wyszliśmy na zewnątrz. Ja byłam...
Nie było przerwy.
Ja wróciłam właśnie z siłowni. E, zaraz chyba Hubert będzie na nią szedł, bo mega fajne mają tutaj wyposażenie na tej siłowni. A tutaj, jak widzicie, e, Hubert rozkłada markizę. W sumie już rozłożył, tylko dopina jeszcze te śledzie.
Już i pas przeciwburzowy, o, dokładnie tak to się nazywa. Przez noc troszeczkę nam zalało te leżaki i te krzesła tutaj, co tutaj są. E, więc mam nadzieję, że jakoś jeszcze dzisiaj zdążą uschnąć, a jak nie, no to jutro rano. I właśnie mam problem z tym obrusem i z ręcznikiem, co go zalało. Więc tak myślę, żeby może go mm, wysuszyć w tej suszarce takiej, co jest na kempingu. Może wcześniej wyprać, no zobaczymy. A tutaj Hubert pierwszy raz rozkłada markizę w kamperze. Przynajmniej na tym wyjeździe, bo jeszcze wcześniej nie mieliśmy.
Ona jest taka wielka, że aż...
Ale chyba nawet nie cała wysunięta, co?
No.
Cała?
No.
No to zobaczcie, idealnie nam się tutaj zmieściło, bo Hubert się obawiał, że dotknie właśnie tego drzewa. Ale jest jeszcze dużo luzu.
Mam nadzieję, że spadek tylko wyszedł dobry.
No, wiesz co, chociaż mam wrażenie, że ta jest trochę podniesiona.
No dobrze, bo tu ma padek.
A, że tak chcesz zrobić taki skos.
Tak, to zrobię.
No to zdecydowanie ci się to udało.
Tak?
No, zobacz sobie z tej strony.
No, dobrze by było.
Teraz to widać, nie? No.
Bo to jakby lało porządnie czy coś, to żeby po prostu mi tu wszystko spływało.
No, zamiatamy. Po raz drugi.
Fajnie, że mówisz w liczbie mnogiej. <laughs>
No, ja zamiatałam już rano, teraz ty.
To też zamiatałem rano.
Tak?
No.
To trzeci raz zamiatamy.
Ale teraz jest markiza, to już może będzie trochę lepiej.
O, tak, no, zdecydowanie. Ona jest nieprzemakalna, nie?
Nie.
O, ale fajnie. Bo przynajmniej można otworzyć drzwi yy, do kampera, nie?
Kurde, tu nam ta wycieraczka płynie normalnie.
Wiem.
Dwa litry wody nie jest. Trzeba by ją wyjąć.
Smutny widok, że kurczę, wszystko jest takie ubłocone, no. Przez ten deszcz. Halo, pogoda.
No na wieczór słońce by mogło wyjść, tak na zakończenie dnia.
No, mogłoby. Kurczę, od kilku godzin mamy kontenty jedzeniowe i cały czas coś gotujemy. Wczoraj mieliśmy na deser pudding kokosowy, dzisiaj wleciała galaretka o smaku truskawkowym. Właśnie woda mi się gotuje i będę robić je w kubeczkach. Myślę, że będą najbardziej wytrzymałe, tak żeby wlać wrzątek. Nie mamy owoców do tego. Fajnie by spasowały jakieś mrożone owoce, ale taką też zjemy.
Komu w drogę, temu nogi.
Tak, chodźcie w poszukiwaniu słońca. Gdzieś tam wysoko się pojawia.
Prego, wariacie.
Właśnie jesteśmy na spacerze.
Kamera się będzie utrzymywać przez cały czas twoje widzenie.
No wiem, widzę, widzę właśnie.
Dobre, nie?
Koło nas restauracja, która była pokazana w serii Jak twoi rodzice byli właśnie, nie? We Włoszech.
A koło naszego kempingu znajduje się takie pole uprawne sałaty. To jest sałata rzymska. No tutaj chyba już, już jest do, gotowa do zerwania, ale tutaj dopiero rośnie, więc pewnie ona jest ta późniejsza. Ale zobaczcie, idealne linie, jakie piękne skalniaki. Jezu, czy wy to widzicie? No cudne. A tutaj koło tego taki z palmą. Zobaczcie, kemping wieczorową porą wygląda tak.
Yeah, I'm yours. And now we're singing. I was quietly protective of my heart to reassure that it could.